SOLIDWORKS posiada obszerną bibliotekę materiałów. Jeśli jednak nie znajdziemy w niej materiału, którego potrzebujemy, możemy zawsze stworzyć go sami od początku. Aby nasz materiał był reprezentowany w odpowiedni sposób graficzny, należy wcześniej przygotować obraz w formacie JPG przedstawiający jego teksturę. Po utworzeniu takiego pliku musimy naszą grafikę umieścić w odpowiedniej lokalizacji. W tym celu przechodzimy do naszego komputera, następnie dysku C, folderu Program Files, SOLIDWORKS Corp, SOLIDWORKS, Data, Images, Textures, gdzie tworzymy nowy folder o wybranej przez nas nazwie, do którego następnie wklejamy nasz plik. Możemy teraz przejść do samego interfejsu SolidWorksa i utworzyć nowy plik części. Aby utworzyć swoją własną bibliotekę materiałów, musimy najpierw wybrać opcję edycji materiału. W pojawiającym się oknie ukazują się nam domyślne biblioteki materiałów SolidWorksa. Aby stworzyć nową bibliotekę, klikamy prawy przycisk myszy, a następnie wybieramy opcję Nowa biblioteka. Po wpisaniu jej nazwy zapisujemy plik w domyślnej lokalizacji. Po utworzeniu biblioteki klikamy na nią prawym przyciskiem myszy i tworzymy nową kategorię, w której będą znajdowały się nasze materiały. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy na folder kategorii i wybieramy pozycję Nowy materiał. Na tym etapie możemy zmienić jego nazwę, a także nadać mu odpowiednie właściwości. Kolejnym krokiem będzie nadanie naszemu materiałowi tekstury, co możemy wykonać, przechodząc do zakładki Wygląd. Rozwijamy znajdujący się na samym dole folder o nazwie Tekstury SOLIDWORKS i szukamy nazwy folderu utworzonego przez nas na samym początku.
Po jego rozwinięciu wybieramy interesującą nas teksturę i klikamy opcję Zastosuj. Możemy teraz zamknąć okno biblioteki materiałów i utworzyć obiekt bryłowy, aby sprawdzić, czy nasz materiał został prawidłowo skonfigurowany. Jak widać, nasz materiał wygląda bardzo dobrze, a my możemy zabrać się za tworzenie kolejnego.